A czy mógłby Pan pokazać, jak wygląda jajeczko pszczoły, tak ogólnie z ciekawości? Wiesz co, nie wiem, czy mi się uda to pokazać, bo ten telefon taki jest, no nie za bardzo tutaj zbiera, ale jak zobaczysz, tu Ci dłutkiem pokażę, o, w tej komórce albo w tej komórce jest taki malutki biały przecineczek. To są właśnie pszczele jajeczka. Trochę pszczoły zasłaniają. A tutaj dalej, potem z jajeczka robi się larwa. I jak widzisz, na przykład tutaj, no przesuńcie się. To są takie białe larwy. Od takich malutkich jak tu, do takich troszeczkę grubszych, troszeczkę większych, jak na przykład o tutaj, już wypełniają całą komórkę. I potem pszczoły zamykają komórkę, zaklejają wieczko i w środku się już rozwija pszczoła. I o, tu będzie teraz dobrze widać. Z takich właśnie male, maleńkich jajeczek, z takich przecineczków robią się pszczoły po pewnym czasie.